W dzisiejszym magazynie Kulturka Ed Sheeran łączy siły z Bring Me The Horizon. Nowe filmy biograficzne o legendach muzyki. Konflikt na linii Kanye West, Billie Eilish. Strzelanina po koncercie Justina Biebera. Cześć, z tej strony Hubert, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym magazynie Kulturka na naszym kanale. Dzisiaj standardowo jak co tydzień przejrzymy sobie internetową prasę dotyczącą muzyki, filmów i seriali. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się newsom ze stron Teraz Muzyka, Rytmy, CGM oraz Filmweb. Standardowo na początku przypominam, że jeśli lubicie tę serię, możecie zostawić pod tym odcinkiem łapkę w górę, komentarz i na przykład polecić nas swoim znajomym. Pamiętajcie też o subskrypcji Pełnej Kulturki, wtedy żaden odcinek, który wstawiamy, Was nie ominie. Na początek smutna informacja, która myślę doszła już do każdego. Nie żyje Roman Kostrzewski, legenda polskiej sceny metalowej. Wieloletni lider zespołu Kat odszedł w wieku 61 lat. I co ciekawe, jak jeden z naszych obserwatorów na Instagramie słusznie zauważył, Roman Kostrzewski odszedł dokładnie 35 lat po występie przed Metallicą w katowickim Spodku. Kat wystąpił wtedy jako support Metalliki odpowiednio 10 i 11 lutego 1987 roku. Ed Sheeran zaskoczył wszystkich i do wspólnego występu na gali Brits zaprosił Bring Me The Horizon. Panowie zaprezentowali świeżutką, genialną, ostrą wersję przeboju Eda Bad Habits. Co ciekawe, Ed Sheeran planuje wydać rockową wersję Bad Habits w wersji studyjnej. Podobno jest już nagrana. Zresztą zespół Bring Me The Horizon ogłosił już w biogramach swoich mediów społecznościowych, że rockowa wersja Bad Habits wyjdzie już w ten piątek. W wywiadzie dla magazynu Daily Star Ed Sheeran mówił:
Nawiązałem kontakt z Olim Sykesem i mieliśmy zamiar wspólnie coś nagrać, jednak pandemia pokrzyżowała nam plany. Ale kontakt utrzymywaliśmy nadal, od dawna jestem jego fanem. Choć może to wydawać się dziwne, to jest to taki rodzaj muzyki, przy której dorastałem. Wykonanie live Bad Habits byłoby totalną klapą, gdybym miał je zagrać sam. Piosenka jest EDM-owa, a Bring Me The Horizon zrobiło z nią coś zupełnie nowego. Tego też się spodziewałem. Od początku mówiłem, że ich gitary idealnie się do tego kawałka dopasują. To był dla mnie przełomowy tydzień. Pisaliśmy e-maile 2 tygodnie temu, nagraliśmy ten numer tydzień temu i przećwiczyliśmy go 3 dni temu.
Na muzycznej scenie w ostatnich dniach zrodził się konflikt. Choć jest to konflikt raczej jednostronny, albowiem Kanye West się w niego angażuje, natomiast Billie Eilish postanawia milczeć. Wszystko zaczęło się od występu Billie Eilish kilka dni temu. Wokalistka postanowiła przerwać swój koncert, aby pomóc jednemu z fanów, który miał problemy z oddychaniem. Artystka zdecydowała się poprosić obsługę techniczną o dostarczenie mężczyźnie inhalatora. Eilish mówiła:
W porządku, mamy jeden.
Chodzi tutaj o inhalator?
Dajmy mu trochę czasu. Nie tłoczcie się. Odpręż się, zrelaksuj, wszystko jest w porządku. Dbajmy o naszych ludzi, opiekujmy się sobą.
Nie wiadomo skąd media zwęszyły w tej sprawie nawiązanie do tragedii na koncercie Travisa Scotta, podczas którego 10 osób poniosło śmierć, a ponad 300 zostało rannych. Kanye również zauważył w zachowaniu Billie Eilish atak na Travisa i zażądał od młodej wokalistki przeprosin.
Daj Billie, kochamy cię, ale przeproś Travisa i rodziny ludzi, którzy stracili życie. Nikt nie chciałby tak się stało. Trav nie miał pojęcia, co się dzieje pod sceną, kiedy był na niej. To, co się wydarzyło, bardzo go zraniło. Trav będzie ze mną na Coachelli, ale zanim na niej wystąpimy, musisz go przeprosić.
Kanye West uzależnia więc swój występ na Coachelli od tego, co zrobi Billie Eilish. Raper planuje zaprosić na scenę Travisa Scotta, który również miał wystąpić na słynnym festiwalu. Jego występ został jednak odwołany po listopadowej tragedii. Dajcie w ogóle znać, co o tym myślicie, bo ja myślę, że Kanye West czasem plecie różne dziwne rzeczy, które niewiele mają wspólnego z prawdą. W trakcie afterparty po koncercie Justina Biebera w Hollywood doszło do strzelaniny. 4 osoby zostały ranne, w tym raper Kodak Black. Lokalna policja poinformowała serwis Pitchfork, że około 2:45 na ulicy pod klubem, w którym odbywała się impreza, doszło do bijatyki, którą zakończyły strzały z broni palnej. Do szpitala trafiło 4 mężczyzn: 60-latek, 24-latek, 19-latek i 24-letni raper Kodak Black. W internecie krąży nagranie ukazujące bójkę, w której brał udział m.in. wcześniej wspomniany raper Kodak Black. Na afterparty w restauracji The Nice Guy podobno pojawili się m.in. Lil Baby, Leonardo DiCaprio, Kendall Jenner czy Drake. Ten ostatni opuścił teren imprezy dosłownie na 5 minut przed wszczęciem awantury. Póki co policja nie zatrzymała żadnych podejrzanych. W wywiadzie dla Rolling Stone Slash przyznał, że nowy album Guns N' Roses powstaje, a już niedługo usłyszymy nowy singiel od zespołu.
Mamy kilka piosenek i niedługo wypuścimy kolejną, a potem jeszcze jedną. Jeśli chodzi o cały album, to zależy, ale jestem prawie pewien, że w pewnym momencie się ukaże.
Zespół Ghost, podobnie jak ABBA, wywodzi się ze Szwecji. Co więcej, często jest określany jako metalowa wersja ABBY. W niedawnym wywiadzie dla Teraz Rocka Tobias Forge, wokalista Ghosta, wypowiedział się na temat nowej płyty ABBY.
Uważam, że jest bardzo dobry. Jest szczery, co w dzisiejszych czasach jest niezwykłe. Mają pieniądze, doświadczenie i możliwości, dzięki którym mogli stworzyć płytę doskonale dopracowaną w autotune, doszlifowaną ze wszelkimi nowinkami, niczym reżyser wykorzystujący najnowsze efekty specjalne. Ale ABBA nagrała analogową, oldschoolową płytę o miękkim brzmieniu. Te 75-letnie kobiety śpiewają niekiedy łamiącymi się głosami i brzmi to świetnie, wręcz fantastycznie. Mógłbym to porównać do powrotu Gwiezdnych Wojen. Zupełnie jakby ich wskrzesili. Ucieszyło mnie to. Bardzo fajna płyta.
Na Allegro powstała charytatywna aukcja. Na licytację trafiła diamentowa płyta duetu Taconafide z album Soma 0,5 mg. Autorem licytacji jest So Special Music Group, a pieniądze ze sprzedaży trafią na zbiórkę dla Stasia, który choruje na rdzeniowy zanik mięśni.
Powstanie film biograficzny o Bobie Marleyu. W legendarnego muzyka wcieli się aktor Kingsley Benadir. 22 lutego na stadionie loanDepot Park w Miami ma się odbyć oficjalne listening party związane z albumem Donda 2 od Kanye Westa. Oficjalna nazwa tego wydarzenia to Kanye West Donda Experience Performance. Zespół Avenged Sevenfold kończy pracę nad nowym albumem studyjnym. Do nagrań nowego krążka dołączyła podobno 78-osobowa orkiestra. Tak na temat płyty wypowiada się perkusista Brooks Wackerman.
Zaczęliśmy nagrywać tę płytę 4 lata temu i skończyliśmy już 90%. Ostatnio mogliśmy nagrywać z 78-osobową orkiestrą. Wciąż mam z tego powodu dreszcze. Nie mogę się doczekać, aż świat usłyszy tę płytę. Nie przypomina niczego innego, co nagraliśmy.
A tak wcześniej wypowiadał się wokalista Matt Shadows.
Bardzo inspirujemy się Kanye Westem. Kanye dużo czerpie z muzyki soul. W dzieciństwie nie słuchałem takiej muzyki, mój ojciec słuchał Boston i Alice Coopera. Nie mogłem więc posmakować czarnej muzyki i starego soulu. Nie silimy się na nagranie płyty jazzowej, ale zmiany akordów i progresje otworzyły nam oczy.
Powstanie filmowa biografia Michaela Jacksona. Prawa do ekranizacji nabyło studio Lionsgate. Przewiduje się, że premiera filmu Michael będzie miała miejsce w 2024 roku. Okej, to tyle w dzisiejszym odcinku magazynu Kulturka. Pamiętajcie, że jeśli lubicie tę serię, możecie zostawić pod tym odcinkiem łapkę w górę, komentarz i oczywiście subskrybować nasz kanał i polecać nas swoim znajomym. A my będziemy się starać dostarczać Wam jak najlepsze treści. Dziękuję pięknie za Waszą uwagę i do usłyszenia wkrótce.